Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji Huawei P sześćdziesiąt Pro. Huawei P sześćdziesiąt Pro, czyli tak naprawdę flagowiec z generacji P od Huawei'a, który naprawdę po mniej więcej już około dwóch tygodniach, kiedy go testuję, zrobił na mnie ogromne wrażenie. Tak właściwie jak poprzedni Mate pięćdziesiąt Pro, który zdecydowanie no, wy-, wygrywał w wielu kwestiach moim zdaniem, jeżeli chodzi o na przykład aspekt foto, czy przede wszystkim wydajności i samego działania systemu. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że w modelu P sześćdziesiąt Pro jest jeszcze lepiej. Przede wszystkim zacznę od samego designu tego telefonu. Ja akurat otrzymałem na testy wersję, powiedzmy, taką białą, chociaż ona, jeżeli chodzi o ten tył, nie jest biała, jest właściwie taka marmurowa. Naprawdę genialnie to wygląda. Ten, powiedzmy, taki a la marmur jest na całym tyle tej obudowy, a także na tej wyspie. Wyspa jest całkiem duża, przede wszystkim na pewno rzuca się w oczy ten ogromny obiektyw, no, który odpowiada za to, że po prostu telefon robi naprawdę genialne zdjęcia. Moim zdaniem on przebił mojego faworyta, powiedzmy taki mój top, jeżeli chodzi o robienie zdjęć, czyli właśnie Huawei Mate pięćdziesiąt Pro. Tutaj P sześćdziesiąt znów podnosi poziom i te zdjęcia moim zdaniem właśnie też dzięki technologii X-Mage są po prostu jeszcze lepsze. Tak więc no tu jest super, mamy jeszcze dodatkowe dwa, powiedzmy, obiektywy takie pomocnicze, no i oczywiście lampa błyskowa. No i a propos jeszcze tej marmurowej, powiedzmy, tafli na tyłu tego telefonu, no to Huawei też, e, powiedział i pokazał nam właściwie, że każdy telefon jest wykonany troszeczkę inaczej, tak więc ten marmur rzeczywiście w-, jakby powiedzmy we wszystkich modelach nie jest taki sam, tylko po prostu za każdym razem on wygląda inaczej. Zresztą na takim przedpremierowym pokazie tego telefonu mieliśmy okazję zobaczyć kilkanaście telefonów właśnie, powiedzmy, w tym wariancie kolorystycznym, no i rzeczywiście one się od siebie różniły, tak więc no powiedzmy każdy telefon, jeżeli chodzi o ten tył, w tej właśnie wersji kolorystycznej, no jest na pewno w jakiś sposób unikatowy. Wiadomo, że to jest jakiś chwyt marketingowy, ale mi się osobiście to podoba. Jeżeli chodzi o boki tego telefonu, tak naprawdę mamy tutaj, e, metalową ramkę, to jest bardzo fajne, jak najbardziej materiał premium, no i oczywiście ekran, powiedzmy, jest zagięty, tak samo ten tył też jest fajnie zaoblony, tak więc telefon świetnie leży w dłoni. Oczywiście fajnie jest, fajne jest to, że w pudełku właściwie w zestawie dostajemy jeszcze takiego silikonowego case'a, tak więc dodatkowo sobie możemy na start ten telefon zabezpieczyć. Jeżeli chodzi o boki, przy, po prawej stronie przycisk power, regulacja głośności, na dole slot na kartę pamięci, a także na kartę, e, SIM. Jeżeli chodzi o kartę pamięci, tylko dodam, nie wchodzi tutaj zwykła taka micro S D, tylko jest ten standard Huawei Nano Memory, ale mimo wszystko możemy sobie rozszerzyć tą pamięć do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów.
A jeżeli chodzi o dalszą część, powiedzmy na dole, mamy U S B typu C, mamy w zestawie szybką ładowarkę osiemdziesięcioośmiowatową, tak więc telefon właściwie od praktycznie zera do setki naładujemy mniej więcej w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, tak więc to mi się podoba. I ładowanie bezprzewodowe maksymalnie nawet do pięćdziesięciu watów, tak więc to jest świetny wynik. No i na dole głośnik, który oczywiście powiedzmy również znajduje się na górze, tak więc mam tutaj tak naprawdę dwa głośniki stereo, takie pełnoprawne i rzeczywiście dźwięk tutaj z tego telefonu naprawdę oceniam bardzo wysoko. Jeżeli chodzi o oglądanie jakichś materiałów, czy to na Netflixie, czy chociażby powiedzmy gdzieś na YouTubie, czy słuchałem sobie po prostu jakiejś muzyki, ja akurat korzystam powiedzmy z YouTube Music, no to tutaj rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo fajnie to brzmi. Moim zdaniem jest tak najbardziej poziom flagowy, jeżeli chodzi o dźwięk. No i jeżeli chodzi o górę, dodatkowy mikrofon, głośnik, o którym już wspominałem, no i tak naprawdę tyle. A jeżeli chodzi o front tego telefonu, no to przede wszystkim mam tutaj bardzo duży wyświetlacz, sześć przecinek siedem dziesiątych cala, czterysta czterdzieści jeden punktów na cal, tak więc zagęszczenie jest naprawdę świetne. Jest to ekran OLEDowy, tak więc kolory, kąty widzenia są naprawdę perfekcyjne. Tutaj absolutnie się nie mogę do tego przyczepić. No i bardzo mnie to cieszy, bo mimo tutaj, że mamy powiedzmy takiego lekkiego edge'a, jeżeli chodzi o te ramki po boku, no to telefon jak najbardziej, jeżeli chodzi o ten ekran, o front jest symetryczny i to mi się bardzo podoba, za to mega plus. Niestety nawet niektóre flagowce u innych producentów czegoś takiego zrobić nie potrafią. Tutaj robi to świetne wrażenie. Ekran oczywiście też dodam, sto dwudziestohercowy, tak więc wszystko wygląda super płynnie. No i kolejne sprawy, właściwie to, co mamy w środku, czyli przede wszystkim Snapdragon osiem pierwszej generacji z plusem, tak więc jest to ta wzmocniona wersja. Mamy do, właściwie do wyboru wersje pamięciowe dwieście pięćdziesiąt sześć albo pięćset dwanaście gigabajtów, jak mówiłem wcześniej, z możliwością rozszerzenia poprzez kartę pamięci. osiem gigabajtów pamięci RAM, procesor jest taktowany zegarem trzy przecinek dwa gigaherca, jest to układ ośmiordzeniowy, no i bardzo mocny układ graficzny Adreno siedemset trzydzieści, tak więc no tutaj jeżeli chodzi o parametry tego telefonu, absolutnie właściwie praktycznie najwyższa półka, wszelkiego rodzaju aplikacje, nawet te bardziej zaawansowane do edycji zdjęć czy obróbki wideo, czy tak naprawdę nawet te najmocniejsze gry hulają tutaj świetnie. Mamy tutaj tego G-Space'a, tak więc możemy sobie instalować tak naprawdę wszystkie aplikacje właściwie z Google Play, tak więc nie ma problemu z zainstalowaniem YouTube'a, czy chociażby innych aplikacji od Google, czy także właśnie gier, które są w Google Play. No i oczywiście mamy autorski sklep Huawei'a App Gallery i tutaj również mamy wiele aplikacji, szczególnie oczywiście znajdziemy już jak najbardziej dużo tych powiedzmy takich naszych w Polsce używanych, czyli przede wszystkim aplikacje bankowe, czy takie aplikacje po prostu użytkowe. Tego jest dużo i naprawdę są bardzo fajne gry właśnie w sklepie App Gallery, tak więc no tutaj mi się to bardzo podoba. No i nakładka Harmony O S trzy kropka jeden, jest to ta najświeższa wersja.
Ona jest bardzo naprawdę fajnie zoptymalizowana, telefon działa super płynnie. Muszę przyznać, że chyba to jest, jeżeli chodzi o Huawei i właśnie tą ich nakładkę HarmonyOS, to są jedne z najszybciej działających telefonów. Nawet kiedy używałem powiedzmy urządzenia ze słabszą specyfikacją, powiedzmy na przykład zeszłoroczny Huawei Nova dziesięć czy dziesięć Pro, no to tam rzeczywiście muszę Wam powiedzieć, mimo wszystko, że specyfikacja była słabsza, działało to super. No a tutaj tym bardziej, kiedy mamy tak naprawdę flagowy praktycznie procesor, no to wszelkiego rodzaju otwieranie aplikacji zajmuje dosłownie moment, no i oczywiście poruszanie się po interfejsie jak najbardziej jest wielką przyjemnością, bo wszystko tutaj śmiga świetnie. No i właściwie teraz chyba ta taka najważniejsza część, jeżeli chodzi o ten telefon, czyli przede wszystkim aspekt foto. No bo ten telefon, muszę Wam powiedzieć, poza tym, że jest świetnym flagowcem, świetnym telefonem z tej najwyższej półki, no to tutaj moim zdaniem, oczywiście ja testowałem wiele telefonów, czy chociaż, czyli chociażby na przykład te najnowsze Samsungi od serii powiedzmy Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, chociażby poprzez jeszcze powiedzmy gdzieś tam jakieś takie średniaki, flagowce od Realme, Xiaomi, OnePlusa, no to muszę Wam powiedzieć, że tutaj ten aparat jest po prostu najlepszy spośród tych wszystkich urządzeń. No i oczywiście nie jest to dziwne, bo jest to jak najbardziej najnowszy model, niemniej jednak no tutaj Huawei uważam zrobił ogromną robotę. Przede wszystkim jeżeli chodzi o ten główny obiektyw, mamy tutaj czterdzieści osiem megapikseli, świetna jasność, no i oczywiście jak najbardziej taka powiedzmy manualna opcja sterowania przesłony tego obiektywu, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, naprawdę zdjęcia możemy dzięki temu robić świetne. Stukrotny zoom cyfrowy, to jest naprawdę genialne i rzeczywiście ta sztuczna inteligencja oraz technologia X-Mage naprawdę te zdjęcia też świetnie potem jeszcze poprawia. Mamy aparat szerokokątny, trzynastomegapikselowy i kolejny aparat tele z zoomem bezstratnym trzy i pół raza, to jest bardzo fajny wynik, czterdziestoośmiomegapikselowy i oczywiście on również ma jak najbardziej laserowy autofokus, świetną jasność i te zdjęcia przy tym przybliżeniu naprawdę są po prostu bardzo fajne, nawet kiedy powiedzmy zbliżymy je więcej niż powiedzmy z tym zoomem bezstratnym trzy i pół raza, tak więc no tutaj mi się to bardzo podoba, tak więc sama czułość tych obiektywów jest tutaj naprawdę genialna. No i przede wszystkim jeżeli chodzi o same zdjęcia, no ja muszę Wam powiedzieć, że jestem absolutnie bardzo, bardzo zadowolony, wręcz zachwycony. Tak jak wspomniałem wcześniej, moim zdaniem to są najlepsze zdjęcia, jakie możemy teraz zrobić telefonem. Przede wszystkim mamy też właśnie dzięki tej technologii X-Mage wybór na przykład, czy chcemy zrobić zdjęcia powiedzmy takie, takie po prostu czyste, jakie robi nam ten obiektyw, czy powiedzmy takie poprawione, czy chociażby lekko rozjaśnione. To się nazywa, tak naprawdę mamy trzy tryby, one się nazywają pierwotny, jaskrawy i jasny. Ja korzystam z tego jaskrawego, czyli powiedzmy te takie fajnie lekko poprawione, to jest świetnie. Oczywiście obiektyw automatycznie dostosowuje sobie, czy ma zrobić sobie te zdjęcia przy pomocy makro, bo mam jakiś obiekt z bliska, który, któremu chcemy zrobić zdjęcie, czy też oczywiście mamy też tryb nawet super makro i wtedy jeszcze bardziej powiedzmy dokładniej wychodzą te detale, które są w pobliżu obiektywu. No i oczywiście powiedzmy taki klasyczny ten obiektyw, tak więc tutaj jeżeli chodzi o poprawę te, tych zdjęć, którą tutaj zajmuje się ten telefon, jest naprawdę świetnie.
No i genialne zdjęcia nocne. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o te fotki, które wykonałem po zmroku, one są naprawdę świetne. Tutaj wydaje mi się, że tak naprawdę kiedy jeszcze włączymy sobie tryb nocny, po prostu deklasują całą konkurencję i są po prostu najlepsze na rynku. Zresztą teraz na przebitkach je widzicie. Bardzo mi się one podobają. Tutaj raz jeszcze powiem, moim zdaniem to jest właściwie najmocniejszy telefon, jeżeli chodzi o aspekt robienia zdjęć, jaki mamy do tej pory dostępny na rynku. Jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, jak najbardziej cztery K, tak więc tutaj możemy sobie na spokojnie nagrywać w tym powiedzmy najwyższym parametrze, takim sensownym, nawet przy sześćdziesięciu klatkach, tak więc jeżeli chodzi o to, nie ma żadnego problemu. Oczywiście mamy tryby powiedzmy takie dodatkowe, to znaczy na przykład panorama, timelapsy, zwolnione tempo, nagrywanie powiedzmy jeżeli chodzi o dwa aparaty, czyli na przykład nagrywamy sobie vloga, widzimy to, co jest z przodu i z tyłu i możemy sobie to fajnie tutaj dostosować. Oczywiście mamy tryb Pro, tak więc tutaj bardziej dla, powiedzmy, opcja dla zaawansowanych. Możemy sobie tutaj ustawić manualnie na przykład ekspozycję, czas naświetlania i tak dalej. To jak najbardziej, jeżeli ktoś chce się pobawić, to jest świetne. Natomiast no, dzięki tej technologii X-Mage, dzięki powiedzmy temu trybowi jaskrawemu, w którym ja robię te zdjęcia, po prostu to wygląda tutaj genialnie. Tak więc moim zdaniem naprawdę najlepszy telefon, jeżeli chodzi o robienie zdjęć. No i oczywiście świetny tryb portretowy. Huawei do tej pory już jak najbardziej bardzo mnie zaskakiwał na plus, jeżeli chodzi o zdjęcia portretowe. No tutaj naprawdę ta głębia jest jeszcze lepsza niż na przykład w testowanym przeze mnie poprzednio i oczywiście bardzo chwalonym Huawei Mate pięćdziesiąt Pro. Tak więc jeżeli chodzi o ten smartfon, naprawdę poza tym, jak mówiłem wcześniej, jest świetnym flagowcem, to jest tak naprawdę katem fotograficznym i wydaje mi się, że na spokojnie większość nawet zaawansowanych aparatów systemowych czy lustrzanek jest w stanie zaciąć. No a przypominam, to jest po prostu też telefon, którego mamy w kieszeni, możemy go sobie właściwie w każdym momencie wyjąć i naprawdę cykać świetne zdjęcia, czy to z wakacji, czy to nawet takie bardziej powiedzmy profesjonalne. No jeżeli chodzi o takie podsumowanie, muszę tutaj Wam powiedzieć, że P sześćdziesiąt Pro jest naprawdę świetnym flagowcem. Huawei tutaj właściwie mam wrażenie stanął po prostu na głowie, aby zrobić telefon, który no rzeczywiście będzie praktycznie telefonem bez żadnych kompromisów. Oczywiście jak najbardziej Huawei cały czas walczy z Google i tutaj rzeczywiście też dostęp do sklepu Play nie jest po prostu od tak. Instalujemy sobie na spokojnie, powiedzmy, z nawet wyszukiwarki Petal, mamy tutaj nawet sugestię, ten sklep G-Space, no i tutaj mamy właśnie do dyspozycji na przykład Google Play i tak dalej i tam sobie instalujemy aplikacje googlowskie. Natomiast sklep Huawei App Gallery już jest na tyle bogaty, że właściwie większość tych aplikacji, powiedzmy jak to, no tak nazwijmy to, tych polskich, jest już tam dostępne, tak więc nie musimy to, tego właściwie pobierać przez jakiś emulator. No i sama nakładka, ona naprawdę działa świetnie, telefon działa bardzo szybko, tak więc do takich codziennych zastosowań typu Praca z telefonem, czy powiedzmy jakieś rozrywka, multimedia, oglądanie filmów, seriali na tym ekranie, który jest naprawdę świetny, ten O L E D jest po prostu genialny, jeżeli chodzi o kolory, czernie i kąty widzenia, no to to jest rewelacja. Moim zdaniem telefon, mocna piątka. Jeżeli tylko leciutko przymrużymy oczy i właściwie no zdam sobie sprawę, że tak naprawdę no wystarczy nam tutaj ta aplikacja G-Space chociażby do tego, aby na przykład korzystać z aplikacji googlowskich, a resztę sobie na spokojnie zainstalujemy przez Huawei App Gallery, to ten telefon wydaje mi się, że na spokojnie mogę nazwać jednym z najlepszych telefonów na rynku, tak więc śmiało go polecam, a szczególnie właśnie osobom, które naprawdę chcą robić najlepsze zdjęcie, jakie możemy robić telefonem. Tyle ode mnie, raz jeszcze telefon strasznie polecam, bardzo on mi się podoba, a jeżeli z kolei Wam spodobał się film, zostawcie pod nim łapkę w górę, jeżeli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie w komentarzu, jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, no i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.